Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest jak widzicie dokładnie kolejny odcinek naszej serii zagrajmy w Halo Master Chief Collection, a raczej Halo jeden, tylko sobie... Okej, musiałem wyciszyć telewizor, bo jak mogliście słyszeć, był lekki przegłos. Oczywiście wracamy do Halosa, dokładnie tak, Halo jeden. Jak pamiętacie, tutaj zakończyliśmy nasz poprzedni odcinek, e, zaraz, gdzie troszeczkę były problemy techniczne, może nie techniczne, ale problemy z walką z tymi chłopaczkami, chamami w ogóle, bo troszeczkę nas jechali, nie ukrywam tego. I miałem z tym lekkie problemy z pokonaniem ich, ale jest, już udało się bez problemu, a także bez zbędnego pieprzenia kontynuujemy nasze zabawy. Czekajcie, ty, czy tu była jakaś fajna broń? O, to była moja snajperka, z którą chyba przyszedłem, nie? Tylko no, nie mam do niej ammo. To może sobie weźmiemy. O, ten needle będzie, needler będzie dobry, bo to jest w sumie to takie, co takimi śmiesznymi pociskami strzela. Dobra. Covenanty tutaj śmigają. Oczywiście, tak jak mówię, kontynuujemy już e, wszystkie serie na kanale, które, że tak powiem, nie były w ogóle kontynuowane. Oni chyba tędy poszli, te nasze ziomki, tak? Nie były kontynuowane z racji na to, że troszeczkę miałem przestój na kanale. Był on spowodowany, wiadomo, przerwą świąteczną. Musiałem sobie też troszeczkę odpocząć od YouTube'a, wiecie. E, o wszystkim było info w
Sitting ducks in that narrow space.
prawilnym uchmieleniu.
If you can find a way around and open the door from the other side, Chief.
Chief, let's see if we can find a way to open this door.
Otworzymy już, spokojnie ziomeczki, nie spinajcie się. Także troszeczkę nie było odcinków na kanale, ale tak jak mówię, musiałem sobie chwilową przerwę zrobić od YouTube'a. I, i no i no nie będę się tłumaczył, wiadomo. Każdy sobie musi co jakiś czas zrobić przerwę od, że tak powiem, codziennej rzeczy, nawet takiej, którą jest YouTube. Ale dobra, bez zbędnego pieprzenia. Śmigamy w ogóle po tym statku, kurde. Ta broń jest jakaś śmieszna, bo ona się łod... Aha, ta broń to jest chyba na zasadzie... Na jakiej ona jest zasadzie? Na zasadzie amunicji czy na zasadzie ładowania? Te kowenanty biedne tutaj malutkie śmigają. Teraz tu. To mnie rozbija centralnie, <laughs> kumajcie to. Ten przycisk do zmiany grafiki rozwala normalnie system totalnie. Chodź tu. No dobrze. Ohoho, czemu oni tak wybuchają? To od tego nakuwacza? Needlera?
Cóż to jest? Ohoho. Dobra. E, w ogóle z tego co wiem, to w, w, nowością w ogóle w Halo e, ma być taki gratis od twórców, który zapowiedzieli ostatnim czasem, a mianowicie Halo trzy O D S T ma wyjść w wersji zremasterowanej, z racji na to, że tam były jakieś problemy z e, multikiem w Halo i wszyscy ci, którzy mieli okazję sobie pograć przed dziewiętnastego grudnia, będą mieli odblokowane za darmo.
That's the locked door down there. The controls to open it must be somewhere in this room.
Będą mieli odblokowane za darmo Halo trzy O D S T, także Halo trzy O D S T na kanale też się pojawi. Zapewne pewnie po jakimś długim czasie, bo tych części Halo mam do ogrania około mnóstwo naprawdę. A wiadomo, że człowiek nie wszystkie przejdzie na raz. Kurde. Needler i lecimy na nich. Dobrze. Jest git. Tam ktoś na dole będzie? Będzie. Będzie ich od cholery na dole. Plasma pistol, czy nam się to przyda? Dobra. Cholera, nie tak chciałem to robić, rozwiązać. Ale powiedzmy, że jest dobrze. Nie. Czekajcie, broń, broń, broń tu gdzieś była. Dobra, jest życie, jest o tyle dobrze. Nie wpadajmy w niezmierną panikę. Niepotrzebną mi w ogóle. W ogóle to z tego co wiem, to Halo praktycznie chyba każdą część można przejść sobie na koopie, na split screenie. I z tego co słyszałem, jest to przednia rozgrywka. I właśnie myślałem, czy może by coś nie spróbować sobie ze znajomym pograć, ewentualnie wam coś pokazać. Nie wiem, czy bylibyście zainteresowani, czy nie. A w ogóle też napiszcie mi, bo pewnie ktoś już z was, jeżeli ktoś jest jakimś fanem Halo, testował tego koopa, jak to się sprawuje, czy do-, dobre jest nawet, czy na jakiej on w ogóle zasadzie działa. Dobra, otwórzmy te drzwi. No, wchodźcie. Dobrze idziecie, chłopaki. Okej. Tu mamy iść? Co my tu mamy zrobić? A, dobra, idziemy dalej.
Hmm. Lewo, prawo, prawo, lewo, ludzie. Zastanówmy się, dobra, może tędy? Nie wiem, czy tędy, ale to oni za nami idą, więc... O, chuj, tu już byliśmy, to... Tak tego nie rozegramy. No w lewo chyba, tam, tam, tam chyba trzeba iść. Tak mi mówi moje serce, że pójść trzeba tędy. Piękny rozpierdol, dobrze jest. Ho, ho, ale siedli. Ładnie siedli, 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 siedli. Low ammo, kurde, często to się zdarza właśnie w Halo. Aż powiedziałbym, że zbyt często. No, no ammo, to... To to już mistrzostwo jest. No chodź tu, Covenancie jakiś. Nie uciekaj. Ładuj to, ładuj to, Chief, ładuj.
Cortana to Echo four nineteen, requesting reinforcements at our position. Foehammer here, Cortana. I read you, but you're inside the Covenant. I'm not sure I can... Lock on to my signal and approach fast and low.
Dobra.
There's a shuttle bay on the ship's starboard side. Roger, Cortana. Echo four nineteen on approach.
Okej, będą lądować tutaj, dobra, musimy się przygotować. Kurwa, <laughs> nie tak się szykować. Dobra, poczekajcie, ja sobie tylko ściszę troszeczkę gierkę, bo zdecydowanie za głośno miałem, aż mi po uszach waliło. O, teraz to można grać, teraz to można tłuc. Można przygierzać konkretnie. O Jezus, ammo potrzeba. Ammo, ammo, ammo. Mhm. Te downy to w ogóle rozbijają straczami.
Dobra, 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 dobra. Tutaj Hoptaś miał fajną broń, ale ta też jest dobra, więc weźmiemy sobie tą. Z tej troszeczkę postrzelamy. Dobra, uhuhu, nie tak świetnie, bo...
Cortana to Echo four nineteen, requesting reinforcements at our position. Warhammer here, Cortana. I read you, but you're inside the Covenant ship. I'm not sure I can... Lock onto my signal and approach fast and low. There's a shuttle bay on the ship's starboard side. Roger, Cortana. Echo four nineteen on approach.
Lądują tu czy nie? Czy się pierdolić będą? O kurwa, <laughs> nie. Nie. Dobra. Teraz spokojniejsze podejście, bo kurwa stwierdzam, że zbyt agresywnie i mało rozsądnie walczę z nimi, powiem wam szczerze. To muszę na pewno stwierdzić, bo o, mój styl walki jest bardzo nastawiony na biegnij, rozpierdol i to tyle. Ty, hoptasiu, potrzebuję twój weapon, okej, dobra. Teraz spróbujemy ich jakoś, nie wiem jak podejść. O, tarcza, fajnie, fajnie. O.
Cortana to Echo four nineteen, requesting reinforcements at our position.
Dobra.
Warhammer here, Cortana. I read you, but you're inside the Covenant ship.
O kurwa. Dobra, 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 dobra.
Lock onto my signal and approach fast and low. There's a shuttle bay on the ship's starboard side. Roger, Cortana. Echo four nineteen on approach.
Ty tu już stary wypierniczy. Dobrze. Jest i jego broń, tylko czemu... Wow, to jakieś inne coś? O, czyli to... Aha, to jest to samo, tylko to się nie działa na zasadzie, że się odładowywuje co jakiś czas. Okej, dobra, rozumiem. Jest H P. Kurwa, zamknęli drzwi. Fajnie, jest ammo, jest git. Normalnie jakbym był normalny, to bym tam wszedł, ale później bym nie wyszedł. Taki by był efekt tej zabawy.
Jak ja mam tam wyjść? Czekajcie, tu gdzieś musi być jakiś lift. Coś, coś tam wy, wy do góry muszę wy pocisnąć jakoś. Hmm. Dobra, widzę, że tutaj coś chyba działać chcą. Cholera, tam do góry nie ma w ogóle żadnego wyjścia, no jasna cholera.
Wait a moment. I'm going to access the Covenant BattleNet and locate an override code to open a door.
Jasna cholera, zaraz mi się życie skończy.
Working on it.
I'd like to see you crack a hundred twenty-eight thousand bit modulating encryption key.
Kto teraz? Co teraz? Coś się dzieje. Ktoś tu do nas agresywnie nakurwiać będzie chyba. No, coś przyszło dużego, a to te dwa. Te potworko gówno podobne zwierzęta, którzy kosz koszą naszych towarzyszy. Mi się to nie podoba. Jestem Master Chiefem, muszę ich zniszczyć w tym momencie. W trybie gwałtu. Wow! Dobra. Udało się, pięknie. Tego chłoptasia to ja nie wiem, co mu się stało. A najważniejsze jest to, że udało nam się przeżyć.
Everyone should move through now. I can't guarantee it won't lock again when it closes.
No i co? Nikogo więcej? Nie ma? Już? Nikt? Taki chuj, czyli na tej ekipie się kończy po prostu. Wow, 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 wow.
Okej. Żyje ten chłop często, czy nie? Żyje, tylko what, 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 what. Kurwa mać. Zdetonować się trzeba być mistrzem. Kurwa, Jankiel chyba przesadza. Czekajcie, momencik. Halo? Zamknij mordę, zaraz będę. No. Jak widzieliście, to była świetna rozmowa z Jankielem. Skurwiwąs coś chce ode mnie. Ho, ho. Kurwa, no przecież nie wytrzymam. Jezus Maria. Ograniczyć agresję w tym odcinku, ograniczyć. Chłopczenzo, ży, gin, kurwa, bo już nie wytrzymuję. Wow, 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 znowu bym się zdetonował. Dobrze jest, idziemy dalej. Wow, tu chodzi ten chłop z, macz, z tym, z mieczem. Gdzie on jest, kurwa? Gdzie on jest? Bo ja nie wiem, czy chłop zginął, czy co. Nie wiem, co jest pięć.
I'm going to call for reinforcements. There's no sense going in with anything less than full strength.
Cortana to Foehammer. We need additional support troops. We're going to open the shuttle bay door again. Move in and drop off reserve troops on my signal. I copy, Cortana. Echo four nine.
No kurwa, nie, podszedł do mnie i mnie ściągnął. Ja. Kurwa, serio od nowa. No gincie rzecz, bo już nie mam nerwów. Ile można z wami walczyć? No kurwa, bez jaj. Pół dnia się pieprzyć z kowenantami. Dobrze.
I'm going to call for reinforcements. There's no sense going in with anything less than full strength.
Cortana to Foehammer. We need additional support troops. We're going to open the shuttle bay door again. Move in and drop off reserve troops on my signal.
To był checkpoint przecież i mi kurwa nie wczytało go. Powiedzcie czemu.
I copy, Cortana.
Hm.
Echo four nineteen standing by for your signal.
Dziwne. Ginijcie od kolejnego hejża. Dobrze. Świetnie, udało się wreszcie przejść ten etap. A co teraz? Hmm, że bariery wyłączę i przylecą następnie? Świetnie. To wlatujcie tutaj na ten świetny statek.
Cortana to Echo four nineteen. The shuttle bay door is open.
Ło, skurwesyn, jakaś grafika.
You can start your approach. Roger. Echo four nineteen inbound.
Czuję się, jakbym odzyskał wzrok normalnie. Jak się przełączam między tymi grafikami. Lądują chłopcza, chłopczęzy, lądują, lądujcie, no świetnie. Ura, ura, ura. Dobrze, dobrze. Następny statek niech przelatuje tutaj. Mam swoją ekipę, mogę nimi normalnie zarządzać teraz, jak będę chciał. Bo tamci już niestety nie dożyli tego dnia. No i co teraz? Co ja mam kurwa zrobić? Nutka zagrała, ja nie wiem co dalej zrobić. Nie wiem centralnie co jest pięć. A chyba tędy trzeba iść. Wchodzimy, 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 wchodzimy. Dobrze, chłopcze się. Dobrze działacie. Powinniście tutaj już dawno przy temu być. Kurde, znowuż mało życia. Znaczy tarcza się cały czas wyłącza i to mnie wkurwia.
Wow, te wybuchy. Kumajcie to. Ty karzełku gin. Dobra. Co teraz? Co jest? A, to na wyższym levelu jesteśmy. Świetnie, kurwa. To było najlepsze. Gincie od tego hejża jednego. Great. Kowenanty w ogóle, cóż to za magiczna rasa jest to ja. Oni są jacyś konkretnie. Jakby mieli dysmózgię trzeciego poziomu, no nie, nie powiedzcie, że nie. No przecież to takie down, downy, downusy pospolitusy.
Hey, mate, that was mine! You stole my kill! We showed him!
No, pokazaliśmy im, no chyba kto im pokazał, ten im pokazał. Ale chłopaki, ja nie wiem, czy wy dobrze idziecie. Bo ja wiem, że dobrze idę, ale nie wiem jak wy. O kurwa, a czemu oni tutaj spali nagle wszyscy? To, że ja im pokazałem, to nie znaczy, że wy im pokazaliście coś. Wow, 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 wow. Dobra, plazma, plazma się odblokowała. Teraz się tych malutkich kowenancików trzeba pozbyć i powinniśmy być ready, nie? Dobra, uhu. Kurwa, ten level trwa i trwa. My tu tak przechadzamy się i przechadzamy. Prawda jest taka, że dalej nic nie zrobiliśmy. Mieliśmy tego kapitana znaleźć, nie?
The captain's transponder signal is strong. We must be close.
Apteczka jakaś by mi się przydała do cholery. A nie, z jednym paskiem życia śmigam. Powinniście mi jakąś medkita sprzedać jakiegoś.
No i kurwa. Porobione. Jak mam tyle H P, to wiecie. Wiecie, jak wygląda sytuacja, no. Co tu? Nie ma co ukrywać. Wygląda jak... Nie wygląda. Jeszcze moje ziomki gdzieś zniknęły. To jeszcze... No kurwa, lepiej. Świetnie.
This looks like the ship's command center. The captain's transponder signal is strong, but close.
Nie ma tu nigdzie jakiejś apteczki? Dobra, hoptasie, ale... Co jest kurwa? Ale co jest? Ja niby tylko... Chciałem terminala użyć, a mi odpaliło Xbox Store, żebym pobrał Halo Channel? What the fuck? Czyli to jest jakieś powiązanie z tą apką? No okej, dobra. Nie obraziłbym się, jakbyście mi dali gdzieś jakąś apteczkę. Dobra, wiecie co, ja myślę, że zakończę ten odcinek z racji na to, że troszeczkę on już trwa, a nie zapowiada się chyba jeszcze na koniec chapteru, także no cóż, a skończymy go w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał odcineczek. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle i cześć wam wszystkim.